Mleko.
3-2, 3-2-0.
2-0. Słabo się dziś czuję.
Dlaczego?
Widziałeś Seata Dolores?
Widziałem. <laughs> I wiem, jak takiego zdobyć.
Jak?
To proste. Wypełnij i odeślij. Nie to.
Jeśli chcesz wziąć udział w zabawie, zarejestruj swoją kartę. Jak najszybciej wypełnij i odeślij formularz. Do wygrania Seaty Cordoba i wiele cennych nagród.
Widzisz? To proste. Wypełnij i odeślij.
Klub Polsatu. Gwarancja dobrej zabawy.
Sponsorem klubu Polsatu jest SEAT, trzykrotny mistrz świata w kategorii producentów.
Nadzwyczajne warunki sprzedaży ratalnej Fiata.